Dzień dobry, witamy w drugim dniu Kerala Blog Express. Dzisiaj jedziemy na prowincję, jedziemy zobaczyć te najsłynniejsze kanale w Kerala. Przepłyniemy się tak zwanym houseboatem, czyli domkiem łodzią. I to jest naprawdę coś, dlaczego warto przyjechać do Kerali. Słuchajcie, wreszcie jesteśmy na miejscu i teraz najważniejszy punkt całej naszej wycieczki, czyli rozlewiska w Kerala, tak zwane backwaters. Zaraz wsiądziemy w jedną z takich łodzi i popłyniemy na wycieczkę. Najpierw krótka przejażdżka taką łajbą pasażerską, a potem przesiadamy się już na te domki, statki. Przesiedliśmy się już na nasz stateczek. Bardzo przytulnie. Zaraz się rozgościmy w pokojach i zaczynamy kilkugodzinną przejażdżkę po rozlewiskach Kerala. Zapraszam do pokoju. Są dwuosobowe pokoiki. Wow. Wyglądają naprawdę elegancko, jak w 4-5 gwiazdkowym hotelu. Nasza łajba startuje, a my zaczynamy pyszny lunch, rybka i dużo, dużo różnych wegetariańskich potraw. Zapraszam na lekcję geografii. Więc czym są w ogóle te rozlewiska w Kerala? Jest to połączony system kanałów 44 rzek i 34 jezior. Więc to jest naprawdę gigantyczna ilość różnych zbiorników wodnych, które są wszystkie tutaj połączone. Długość tego rozlewiska szacuje się na jakieś 900 km, więc naprawdę można by płynąć i płynąć tymi stateczkami tutaj daleko na północ. Jest to przede wszystkim główna atrakcja Kerali. Jak ktoś jedzie do Kerali, to jedzie właśnie, żeby przyjechać tutaj tak naprawdę. I chyba wszyscy mają właśnie w głowie wizerunek tych rozlewisk. A skąd w ogóle pojawił się pomysł na hotele na statkach? Otóż dawno, dawno temu te kanały, te rozlewiska były wykorzystywane przede wszystkim do transportu towarów, ludzi. Z biegiem czasu jednak technologia postąpiła troszeczkę naprzód i statki przestały być już wykorzystywane jako główny środek transportu różnych towarów i ludzi w tym obszarze. I wielu właśnie właścicieli tych statków straciło pracę, byli bezrobotni i nie bardzo wiedzieli, jaką pracę sobie powinni znaleźć. I wtedy ktoś wpadł na taki pomysł, żeby na statkach zbudować hotele.
I to okazało się strzałem w dziesiątkę i od tej pory właśnie w tym regionie istnieją dziesiątki firm, które oferują taką usługę właśnie jak ta, czyli prywatny stateczek, który można się przepłynąć tymi kanałami właśnie w Kerala, zobaczyć piękną keralską przyrodę oraz zobaczyć, jak mieszkają, prawda, okoliczni mieszkańcy w różnych właśnie domkach przy kanałach, bo wielu z nich naprawdę po prostu tutaj mieszka tuż przy tych kanałach. A to jest nasz kapitan. Hello, what's your name?
Hello. Sahadeva.
Sahadevi.
Yeah.
How long have you been working as captain?
Also 18 years.
18 years.
Yes.
Wow. Did they say that I am afraid of heights and that kind of stuff?
But we're not high.
<laughs>
We're not high.
Yeah, below sea level.
We're below sea level.
Below sea level.
Even
I'm just gonna hug this. I'm just gonna hug. Ja się przytulę i nigdzie się nie ruszam, bo
Doing that.
Nasza grupa podzieliła się na kilka statków. Na tym statku tylko 6 osób będzie nocować. Wynajęcie takiej łajby kosztuje kilka tysięcy rupii indyjskich, podobno 6-7 tysięcy.
ആ വെള്ളം പറ്റില്ല, അത് പറ്റിച്ചോ നീ.
Nie wiem, ile nasza łódka kosztuje, bo ona dość jest elegancka, prawdopodobnie jeszcze więcej. Wygląda jak 4-5 gwiazdkowy hotel. Trochę szkoda, że to jest takie właśnie już pod turystów. Ja bym chciał doświadczyć trochę bardziej właśnie takiego lokalnego stylu podróżowania, a niekoniecznie taką bardzo elegancko nowoczesną łodzią. Aczkolwiek oczywiście nie będę narzekał, jest to bardzo przyjemne doświadczenie. Można zobaczyć właśnie życie mieszkańców, aczkolwiek w też dość ograniczonym zakresie, nie oszukujmy się. Przyroda, piękne drzewa, no i po prostu spokój, cisza, no i poczucie właśnie tego wiatru we włosach tutaj, prawda? To jest chyba w tym wszystkim najprzyjemniejsze i dlatego to jest tak magiczne miejsce. Trudno wyobrazić sobie lepsze miejsce na piwko niż łajba płynąca powolutku kanałami w Kerala.
Ponieważ w trakcie tej wycieczki mam okazję spotkać się z vlogerami, blogerami, w ogóle twórcami z 28 krajów, to postanowiłem w każdym odcinku przedstawić kogoś.
Hi, I'm Maria. I'm from Bulgaria. I'm a travel blogger. My blog is travelingbuzz.com and my Instagram is traveling.buzz. And to be a successful blogger, actually, it matters just to help a few people. It doesn't matter if you're too famous or anything. If you help at least 10, 20, 10,000 people, it still matters. So you can do it too.
Płynęliśmy do takiego mniejszego kanału, bardzo tutaj ciasno. Statki muszą trąbić. Jest piękna sceneria, więc wszyscy od razu do fotek, jak widzicie, <laughs> wszyscy szaleją ze zdjęciami na tej wycieczce. Dostaliśmy przysmaki, to jest smażony banan.
Sorry?
How do you call this in English?
Banana fry.
Banana fry. How do you call this in Hindi?
I don't know.
<laughs> You don't know.
In Malayalam it's called Pazhampori.
<laughs> Palamburi, okay.
Pazhampori.
Palamburi.
Yes.
Palamburi, I love this thing, this is great. To jest naprawdę cudowne, coś wspaniałego. Jednak jeszcze wykorzystuje się te kanały do transportu różnych właśnie towarów. Bardzo proszę, przykład. Halo! Jest tak cicho i spokojnie, naprawdę można poczuć się jednością z naturą. No i jest oczywiście 3G i 4G, działa internet, w ogóle jest zajebiście. Więc tak wyglądają kulisy pracy instagramerów i blogerów. Robimy sobie sesję naszego nowego biura na Łajbie. Trzy komputery <laughs> i po kolei robimy fotki.
Yeah, so my name is Anna and I'm from Sydney. My blog is called annasachan.com that you can see somewhere here or there in the screen. In terms of Instagram, I would say that the first thing is never give up. It may seem very competitive, and which it is. But the thing is, I think I really believe in if you have something good to offer, people will take notice, and you just have to be consistent, really be consistent and put out a good content out there, and I'm sure people will have a look at it. And if it is nice, I'm sure the following will Yeah, the following will just come right after. Well, it's not that, it won't be that quick, but if we are consistent, it will show. Yeah, so keep at it and tag me if you like, and I'll have a look at your profile and maybe I'll give you feedback. Bye.
Zatrzymaliśmy się zobaczyć zachód słońca. Jest naprawdę przepięknie po prostu, naprawdę jest to trudne do opisania słowami. Wow. Rzeczywiście wycieczka tutaj właśnie po rozlewiska w Kerala to dość niezwykłe przeżycie. Można odpocząć, naprawdę się zrelaksować, trochę popracować, powygłupiać się i porobić naprawdę piękne zdjęcia i wideo. To wygląda jak prawdziwy raj i rzeczywiście to jest to chyba jedno z najpiękniejszych miejsc w Indiach. Wreszcie na suchym lądzie.
Back side rice field, sir. Back side rice field.
What?
Rice.
Where's the rice field?
There.
Oh, okay.
Pójdźmy pozwiedzać.
I messed up your...
Szliśmy na krótką przechadzkę na pola ryżowe. A tu przepięknie jest.
Yes,
Steps, huh?
Teach us how
and then we can...
Like
Go on, go on.
to dance.
maybe like just imagine you are driving a car. Then what the first thing you do? You just open the door. Then what you do? Then you sit.
Sit.
Then you drive. Then what you do? You put, maybe you can, before that you can close the window with, which is a manual window.
Window.
Maybe you can close the window. Then you can drive again. Then you can put the wiper.
Okay, let's do it. Left, right, left, right. No. <laughs> No, I'm just being silly now.
Open your doors.
Ah, you want the dance, the car dance.
The car dance.
The car dance.
Yeah, I'll show you steps.
The car dance, yeah.
Okay, so we'll just watch.
<laughs> The door.
Yeah.
Robi się już zdecydowanie za ciemno, żeby kontynuować tego vloga. Ja chciałem tylko podziękować wszystkim tym, którzy wsparli mnie w zebraniu głosów potrzebnych do wyjechania na Kerala Blog Express. Jesteście najlepszą widownią na polskim YouTubie. Dziękuję wam bardzo za to. Jeśli jesteście nowi na kanale, zostawcie subskrypcję. Jeszcze 2 tygodnie wycieczki po Indiach. Widzimy się wkrótce. Do zobaczenia.